Cześć, słuchajcie, dzisiaj w tym filmiku powiemy sobie troszeczkę na temat szczegółowy montażu tych manetek. W ogóle opowiemy sobie o tych manetkach, bo jest bardzo dużo pytań, piszecie do mnie, bardzo się cieszę z tego, czy mógłbym Wam pomóc w tym montażu. Oczywiście, że Wam mogę pomóc, nawet mam na myśli zorganizowanie takiego dnia, że przyjedziecie na jedną godzinę i fajnie by było, żeby było ciepło i w jakimś plenerze. Mam tutaj nawet kawałek takiego pomysłu, kawałek placyku, na którym moglibyśmy się spotkać. Ja wezmę swoje narzędzia i razem będziemy sobie montowali te manetki. Ja przypomnę, że jestem z Warszawy, mieszkam na Woli, dokładnie na Odolanach i mogę Wam pomóc. Już jednemu koledze z forum pomagałem w montażu nawigacji, bo tam sobie nie mógł poradzić trochę z elektryką. No ale i też ma w planach montaż tych manetek, ale oczywiście ma jak największe obawy tego typu, że rozbieranie plastików, ale to prawdopodobnie ma każdy. Ja też miałem, przyznaję się, obejrzałem trzy tysiące razy ten chiński film producenta, no i się jakoś oswoiłem, postanowiłem pokonać to i jak widzicie zamontowałem i manetki, i lusterka składane elektrycznie. Słuchajcie, będę się opierał na Waszych pytaniach, które mi właśnie zadawaliście i postaram Wam się szczegółowo opowiedzieć. Tam w, na, na, na forum, w ogóle na YouTubie pojawiają się filmiki innych, innych ludzi, którzy też montowali. Jest tam jakiś pan Piotr, który montował bodajże dwa motocyklów z dwa tysiące dwudziestego drugiego albo pierwszego roku, już nie pamiętam, ale jest tutaj właśnie inny sposób tego montażu, bo tak jak ja wnioskuję, bo montowałem tylko z dwa tysiące dwudziestego czwartego, to jest właśnie dwadzieścia cztery, e, troszeczkę inny, inny e, schemat tego montażu był, a on pokazuje, że jest inny, ale obejrzałem jego filmy e, i to, co wnioskuję po prostu, e, jestem w stanie już i zamontować w jednym, e, w jednym modelu i w drugim modelu. One się właśnie różnią troszeczkę elektrycznie, ale nie jest to trudne i tak jak powtarzam i będę powtarzał, że mogę w tym Wam pomóc. Możemy sobie zrobić po prostu taki dzień montażu, zarezerwować sobie jakąś dłuższą chwilę czasu. Spotkamy się tutaj gdzieś niedaleko na Woli. Mam nadzieję, że w plenerze. Jak będzie padało, no to możemy nawet spotkać się w tym garażu, tylko jest taki problem, że jest tu dosyć ciemno. No damy sobie radę, jak ktoś ma... Ja już mam czterdzieści osiem lat, trochę oślepłem i zawsze brakuje mi tego światła. Tak samo czekam, wiele rzeczy przyszło do Hondy Forzy, do Forzy, do Hondy H R V.
e, jakieś tam halogeny i będę to robił, ale będę to robił na działce. Na działce postawię sobie karton, położę sobie kartonik na ziemi, mogę sobie rozebrać przedni zderzak i tak dalej, i tak dalej, ale mam tam bardzo widno. No i oczywiście mogę sobie wypić spokojnie mojego ulubionego drinka. No dobra, ale zacznijmy, przejdźmy do rzeczy, mianowicie właśnie jedno z pytań, które mi zadawał jeden z moich widzów, to jest, czy pojawi się, on deklaruje, że ma motocykl z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czy pojawi się na liczniku ikona podgrzewania manetek. I teraz Wam coś pokażę i powiem. Zobaczcie. Ja mam tutaj, przypomnę, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Uruchamiam manetkę i pojawiła się ikona tutaj. Widzicie, na dole ekranu, w środku ekranu na dole. Tutaj się to pojawiło. Teraz sobie zmieniam moc grzania. No i tak jest w, w tym modelu. I co w tym modelu trzeba zrobić? Tutaj trzeba zrobić, wpiąć instalację do samego zasilania manetek i trzeba się wpiąć pod ten licznik, czyli ja musiałem rozwierać tutaj dużo tych plastików, żeby dostać się do tej wtyczki, która wchodzi do tego licznika i tam musiałem wpiąć jeden pin tej instalacji i wtedy się pojawiła ta ikona. Ten człowiek, który też pokazywał, jak montować te manetki, on montował z dwa tysiące dwudziestego pierwszego i on deklaruje, że ta ikona jest tutaj. Słuchajcie, w momencie, kiedy macie odpalony tak zegar jak teraz, jesteście w stanie zobaczyć, czy ta ikona jest. Ja tu kamera tego nie pokaże, może bliżej zrobię to. O, widzicie, nawet tu widać, że liczniki do trzysta pięćdziesiątki i do sto dwudziestki piątki są takie same. I widzicie, tutaj są ikony względem tego systemu głośno mówiącego, tego systemu, może nie głośno mówiącego, tylko tego systemu, który tam obsługuje telefon. I tutaj jest jakaś słuchawka i taki Bluetooth, połączenie i tak. A, ale to widać. Generalnie jak się mocno przyjrzycie, na pewno na, jak będzie słońce Wam świecił, to zobaczycie tą ikonę. I teraz można się właśnie zorientować to, czy ta ikona jest po prostu tutaj, czy ona jest właśnie tutaj, tak? I teraz tak, ten pan, który montował w tamtym motocyklu, mówi, że podłączenie tylko w, wystarczy podłączyć tylko i wyłącznie wtyczkę nad, pod, pod tym plastikiem, w takim jest kordoniku, ja dobrze wiem, gdzie to jest, i od razu się pojawia ta ikona. Tutaj akurat jest inaczej. No i co?
Co tam jeszcze? Słuchajcie, samo grzanie manetek. Czy one mocno grzeją? Mocno grzeją i powiem Wam, że <clears throat> mam takie rękawice, zaraz Wam pokażę, jakich ja rękawic używam. Też mogę Wam polecić, jak będziecie chcieli. Zobaczcie, mam takie rękawice kupione też na AliExpress. One kosztowały mnie sześćdziesiąt dwa złote. Dzisiaj nie wiem, ile one kosztują, ale też te ceny na tym AliExpress to też są, wiecie, różne, bo manetki najtaniej można było kupić, jak widziałem, w jakiejś tam super promocji z jakimiś tam talonami i bajerami. Można było kupić za dwieście dziewięćdziesiąt dwa złote. Dokładnie z przesyłką tyle kosztowały. Ale ta cena się zmienia, ponieważ AliExpress ma algorytm i czym więcej w ten link e, po prostu naciskacie, tym ta cena się e, podwyższa. Tak samo te lusterka. Lusterka składane najtaniej znalazłem za dziewięćset złotych. E, I też Chińczyk w swoim filmie, filmiku e, pokazuje, że on wymienia te plastiki. Tutaj wymienia te plastiki, co jest dla mnie niezrozumiałe oczywiście, bo też się martwiłem, że co, kupiłem te lusterka, ale będę musiał dokupić jeszcze ten kawałek plastiku. Nie, wszystko, słuchajcie, wszystko to, co macie fabrycznie i kupicie te lusterka, e, lusterka składane, e, nie musicie nic dokupywać. Poczekajcie, bo światełko jak zwykle tradycyjnie zdechnie. Dobra. Także tutaj też się nie bać. Kto, kto tam po prostu się zagłębił już w te filmiki Chińczyka, to, yy, to może to po prostu olać. Tutaj wszystkie plastiki pasują. Yy, Też jestem w stanie pomóc Wam w montażu tych lusterek. Lusterka są bardzo fajne i bardzo się przydają. Byłem trochę hejtowany na, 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 na forum Hondy, że to taki bajer dla dziewczyn. Ja mam czterdzieści osiem lat i dziewczyny już są poza moim zasięgiem. Mam też żonę i, i, i dziecko, ale to jest fajna rzecz właśnie w Warszawie w korkach, że jest naprawdę ciasno. Ja już nieraz w tamtym modelu, który miałem poprzednio, czyli z dwa tysiące siedemnastego roku, przywaliłem w lusterko samochodowe. Dzisiaj po prostu naciskam guzik i zobaczcie, co się dzieje. Składa się, za chwilę wyjeżdżam po prostu z tego zwężenia, naciskam ponownie guzik i się same składają, tak? One też się, oczywiście pokazywałem Wam w jakimś filmiku, one automatycznie się składają w momencie, kiedy ja przekręcę ten e, kluczyk e, zapłonu. O, widzicie? I teraz w momencie, kiedy uruchamiam zapłon, to z powrotem wracają na swoje miejsce. Ale wracając do tych rękawic, e, słuchajcie, e, grzeją przez te rękawice i te rękawice są takie fajne, że mają tutaj oczywiście wzmocnienia, e, gdybyśmy się przewrócili. Oczywiście to nie jest żaden jakiś tam szlachetny szlachetny stop czegoś tam, węglanów czy tam jakichś innych, tylko pewnie jakiś zwykły plastik. Ale fajne są w ten sposób, że mają przewietrzanie. Zobaczcie, tutaj mają taką wentylację i w momencie, kiedy ustawicie odpowiednią łapę na mm, manetce, poczujecie e, przewietrzanie dłoni. E, także e, bardzo fajnie wykonane, nie podarły się. One mają ze cztery lata albo z pięć lat już. E, I zobaczcie. Jedyne, co się tam wywaliło, to trochę ten rzep, ale to moja wina, dlatego że ja tutaj, on się trochę tak włochacił, ja go trochę przycięłem za krótko i, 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 i to była moja wina. Tak poza tym naprawdę mogę polecić te rękawice, mocne, bardzo dobrze uszyte, nie prują się, e, są czarne i są takie białe, ja sobie wybrałem białe, tamten e, motocykl był niebiesko-biały, więc e, też kask mam biały, mm, e, więc sobie takie wybrałem. No ale kolorystyka oczywiście należy do Was. E, no i co? Co Wam jeszcze mogę tutaj powiedzieć? E, Pierwsze moje wrażenie pod względem prowadzenia tego pojazdu. Ja przejechałem dwieście trzy kilometry, no czyli bardzo mało. Ktoś mnie też tam hejtował w moich w, w tych w tych, tych opisach pod moimi filmikami na, na YouTubie, że po co ci ten motor, po co ci te manetki, jak ty tak mało jeździsz. Słuchajcie, ja mam samochód prywatny, mam samochód służbowy, a motocykl jest dla mnie taką przygodą, no taką odskocznią. Mam jeszcze w planach nawet kampera kupić. No ale to są, mam jakiś, jakiś fundusze, mogę sobie na to pozwolić i generalnie no takie, takie uwagi nie robią na mnie wrażenia. No po co mi? No chcę, to mam, no po prostu. No dobra, ale dwieście trzy kilometry przejechane. Słuchajcie, jak wsiadłem na ten motocykl na samym początku i mam taki stromy wyjazd z tego garażu. I co zauwa- zauważyłem, że ten motocykl po prostu nie ma mocy. Myślałem, że on się po prostu popsuł, że on, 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 że coś mu jest nie tak. Ale po przejechaniu tych dwustu trzech kilometrów ja zauważam, że ten e, silnik, on się po prostu dociera i coraz tej mocy jest coraz więcej. Po prostu nawet po, e, po y, charakterystyce, po dźwięku tego silnika, a poznaję, że ten silnik się dociera. Aczkolwiek w tamtej wersji tego z dwa tysiące siedemnastego roku miałem e, wariator Malossi i tutaj też ten wariator prawdopodobnie mm, zagości, bo widzę taki, taki niedosyt po prostu. Mi nie zależy na jakiejś prędkości maksymalnej, ale zależy mi na, na przyspieszeniu. To przyspieszenie no nie jest tutaj jakieś wariackie, nie wiadomo czego się można spodziewać, ale mm, yy, ale, ale yy, brakuje mi tej po prostu ucieczki takiej przed, przed korkiem. To jest to, że jak ja jadę właśnie pomiędzy, między samochodami, jestem pierwszy, drugi na światłach i wiecie, i trzeba nieraz tak odskoczyć szybko. No to tutaj mi tego brakuje, a ten Malossi mi to dawało, że, że to się, że to tutaj było w tym motocyklu. Też mnie tutaj obserwuję troszeczkę AliExpress i tak widzę sportowe sprzęgła do P C X-a generalnie, ale widzicie, tu są te zmiany konstrukcyjne, te zmiany modelowe i e, tam Chińczyk jak zwykle źle to jakoś e, opisuje, tak jak, no, tak jak w chińskich po prostu, w chińskich e, opisach jest słabo. E, dobra, słuchajcie, będę, będę kończył, e, bo sąsiad tu przyjechał, muszę przestawić motocykl, e, bo może nie wiedzie tutaj na swoje miejsce. Troszeczkę tak wybujale e, sobie postawiłem ten motocykl. E, także będziemy w kontakcie, jestem w kontakcie na, na forum e, Hondy, e, Forzy, także możecie mnie tam łapać, możecie się pytać, coś zorganizujemy. Filmiki będą się jakoś pokazywały, może teraz wiecie, ciepło się robi, to trochę trzeba polatać na motocyklu, trochę trzeba ogarnąć działkę i tak dalej, i tak dalej. Także nie robię tych filmów regularnie, ale jak będziecie się do mnie odzywać i będziecie chcieli, żebym coś nagrał, to dawajcie znać, na pewno coś tam wykombinujemy. To by było na tyle, trzymajcie się, na razie.